Piotr Wójcik, dzień dobry, zapraszam na program W pigułce, skrót wiadomości Medexpressu. Od 1 marca zostanie rozszerzony program profilaktyki zakażeń wirusem RS dla wcześniaków i dzieci z wrodzonymi wadami serca. Do bezpłatnej ochrony przed wirusem RS zostaną włączone wcześniaki urodzone w wieku ciążowym poniżej 35 tygodni oraz z małą masą urodzeniową poniżej 1500 gramów, a także dzieci z dysplazją oskrzelowo-płucną do 24 miesiąca życia oraz dzieci z wybranymi wrodzonymi wadami serca spełniające kryteria wejścia do programu. O szczegółach piszemy na medexpress.pl. Naukowcy z Krakowa i Warszawy chcą sprawdzić, w jakim stopniu narażenie na zanieczyszczone powietrze, począwszy od okresu prenatalnego, wpływa na zdrowie dzieci i powstanie oraz rozwój ADHD. Naukowcy zrzeszeni w konsorcjum Neurosmog prowadzą te badania. Na ich przeprowadzenie otrzymali ponad 15 milionów złotych od Fundacji na Rzecz Nauki Polskiej w ramach programu TeamNet. Prace są prowadzone przez Instytuty Psychologii i Psychologii Stosowanej Uniwersytetu Jagiellońskiego, w którym prowadzone są analizy i badania epidemiologiczne, oraz Instytut Ochrony Środowiska, Państwowy Instytut Badawczy w Warszawie, w którym powstają mapy ekspozycji na zanieczyszczenie powietrza. Badacze chcą potwierdzić hipotezę o negatywnym wpływie zanieczyszczeń powietrza na rozwijający się mózg, która dotychczas była poruszana jedynie w pojedynczych badaniach naukowych. Biuro Światowej Organizacji Zdrowia w Polsce poszukuje pracownika w zakresie zdrowia publicznego na czas określony. Zgłoszenia dotyczące przyjęcia na stanowisko Public Health Officer można przesyłać do 17 marca. Zbilansowana dieta bogata w warzywa i owoce, produkty pełnoziarniste, nabiał i ryby już na dobre weszła do kanonu zdrowego stylu życia. Nie dziwi więc, że każdego roku ogłaszane są trendy żywieniowe, które popularyzują najbardziej prozdrowotne produkty. Obok modnych w 2023 roku alg, daktyli i oleju z awokado warto też pamiętać o tych pokarmach, które dobroczynny wpływ na zdrowie człowieka został doceniony już wcześniej. To m.in. kawa, która od 7 lat obecna jest w oficjalnych zaleceniach żywieniowych dla Polaków. Co sprawiło, że mała czarna, kiedyś zaliczana do używek, zasłużyła na takie wyróżnienie? Jak często powinniśmy po nią sięgać? W jaki sposób może wpływać na nasze zdrowie? Odpowiedzi na te pytania można znaleźć na medexpress.pl. I na tej stronie internetowej również więcej informacji ze świata medycyny i ochrony zdrowia.